Ej, kto idzie na Harnasia? Siema Sopot! Sorry, Poznań, co ja mówię? Cześć Sanah, tu Kamil z okazji twoich urodzin.
Cześć Sanah, tu Kamil.
Aha. Kolońska, o, to, aha, ta kolońska, ta kolońska i jak to było? Paweł Hamol? Ta kolońska, o, ta kolońska.
Jesteś takim rannym, czy ta szampan?
Nie, nie, wódeczka. <laughs> To jest mój szocik.
Można z sosem marcepanowym.
Niestety, skończył nam już się.
Nie ma takiego marcepanowego.
Nie, już cały zjadłam.
Z okazji, że jest 6 grudnia. Tutaj mamy prezencik, tak, okej.
Bardzo dziękuję. Jejku, panie Mikołaju. Szymon, Dawid, 9, 8. Siemka, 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 siemka. A tak oj, mam coś zęby? Oj. Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Nie patrzcie się po prostu na moje zęby. Się śmiałam tutaj i ci mówiłam, że specjalnie piosenkę napisałam o tym, żeby już się mnie nigdy, nigdy nie pytał, jaką chcę kawę, ale to nie działa. Patrzę, czy mam coś tylko w zębach, bo <laughs> byłoby słabo. <laughs> Ale chyba spoko. Tak, zapraszam też wszystkich, żeby się wzruszyć. Mam cudowną panią od języka polskiego. Nóżki na parkiecie, w galarecie, na balecie.
Dłoni czuję dreszcz, moje oczy bliście też.
Ale to trzeba trochę się napić i wtedy jest lepiej.
Co rzucił? Dziękuję panie Bianku, dziękuję panie Bianku, przepiękny z moją twarzą. Powieszę sobie.
Jak pan na przykład czuje, że nie chce jeść za dużo, no to wtedy to się do buzi bierze i kuje. I już nie chce się jeść. Zobaczcie, jakie mam światełka z tyłu. Piękne. Zaraz je ściągnę i sprzedam na Allegro, bo to ma chyba z 30 metrów, więc mi się nie przyda. Ale tak na live'a to myślę, że fajnie. <laughs> Sukienki powrócą, ale za jakiś czas. A teraz tylko dresy. Można kupić w naszym sklepie. <laughs> Nie, jeszcze nie można kupić w naszym sklepie. A teraz zagadam do naszego reżysera Michała Pańszczyka. Jak ci się podoba klip?
Nieważne, ważne, że trzeba robić ujęcie. Zapraszam pannę Zuzannę na ujęcie. Tu robimy pierwszą scenę.
Rzucam tę robotę!
<laughs>
Stadiony! Stadiony! Chyba się zgubiłam. A to jest woda. Cześć Paweł, podpisuję wam właśnie płytę. Piosenka bardzo fajna, <laughs> piosenka smutna, <laughs> piosenka melodia. Ja to tak się ciągle stresuję, ale wiecie co, napiłam się troszeczkę winka <laughs> przed występem. Od razu jakoś mi lepiej. Wszystkiego najlepszego z okazji, nie powiem, których urodzin.